Bazylika Mniejsza jest bardzo związana z wojskiem i dlatego też bardzo się cieszę, że ten koncert może się tutaj właśnie odbyć. Koncert, jak zwykle, program tego koncertu przygotował pan profesor Alan Urbanek, dziekan Akademii Muzycznej we Wrocławiu, i jednocześnie pan profesor będzie prowadził ten koncert. Witam pana profesora, wszystkich wykonawców, a o szczegółach i utworach, które będą w tym koncercie, przedstawi już pan profesor. Panie profesorze, bardzo proszę o rozpoczęcie.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam, bardzo serdecznie witamy w imieniu wykonawców. Chcę w dwóch słowach powiedzieć, jak ten nasz koncert będzie wyglądał, bo to oczywiście nie jest typowy koncert. Wystąpią, Szanowni Państwo, trzy chóry. Trzy chóry. Jeden chór kameralny. Usłyszycie mistrzów śpiewu, mistrzów wokalistyki. Drugi chór akademicki. To jest dla nich ważny moment, dlatego że staną przed wami bardzo młodzi ludzie. I cieszę się, że oni zaśpiewają te pieśni, ponieważ, ponieważ dla nich to będzie mała lekcja historii. Ale ten najważniejszy chór jest właśnie tutaj, w tym kościele. Zobaczcie Państwo, obróćcie się troszeczkę, ile ludzi przyszło na ten koncert. Ja liczę na to, że te utwory, które będą nam się wyświetlać na tym ekranie, który specjalnie dla Państwa przygotowaliśmy, będziemy mogli wykonać wspólnie. Ale zanim to wspólne wykonanie nastąpi, zapraszam na estradę dwa chóry. Bardzo proszę. Chór Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu przed Państwem. I chcemy zacząć utworem do pięknej poezji Cypriana Kamila Norwida. Utwór napisał współczesny kompozytor polski Józef Świder. Ja myślę, że nic więcej nie będę musiał o tym utworze mówić.
Można trochę pobić braw, żeby zeszli, dobrze? Szanowni Państwo, i to jest właśnie, można powiedzieć, niespodzianka. Męski oktet wokalny. Grupa znakomitych artystów śpiewających na co dzień w największych salach koncertowych Europy i świata. Artyści chóru Narodowego Forum Muzyki, a tutaj tworzący męski oktet wokalny. Posłuchamy w ich wykonaniu trzech pieśni.
Wrocławski Męski Oktet. Oni jeszcze do nas powrócą.